Pytanie ważne, dlaczego cierpienie? Dlaczego dzisiaj powiemy o cierpieniu? Wydaje się, że to z jednej strony uzasadnione, a z drugiej strony cały czas jesteśmy bardziej nastawieni na to, żeby zapełniać swoją przestrzeń wszystkim tym, co uniemożliwia nam kontakt z naszym cierpieniem. To dobrze i to ważne, jeśli słuchamy różnych propozycji, w jaki sposób radzić sobie z cierpieniem, ale dzisiaj chciałbym powiedzieć o takim sztuce znalezienia swojego własnego mistrza. Znajdź mistrza cierpienia. Poszukaj w swoim życiu, w swoim doświadczeniu tego, kto może pomóc Ci przejść przez tą trudną drogę samotności, trudną drogę cierpienia, trudną drogę straty, niepewności, lęku, takiego, bym powiedział, rozwarstwienia rzeczywistości pomiędzy tym, co dla nas znane i bezpieczne, a tym, czego jeszcze nie jesteśmy w stanie nawet przewidzieć, do czego nas ta rzeczywistość zaprowadzi. Ten mistrz cierpienia może mieć różny wymiar. Dzisiaj powiem trochę o Hiobie, znanym nam z Biblii, o Hiobie, do którego także odwołuje się nasz już znany nam mistrz cierpienia Viktor Frankl, ale dla mnie osobiście chciałbym też powiedzieć o takich mistrzach cierpienia może mniej znanych, spotkanych przed 20 laty, kiedy to razem z braćmi brałem udział w takich warsztatach, można powiedzieć w takiej pomocy w domu dla dzieci ociemniałych w Laskach. Zostaliśmy poproszeni o dwie rzeczy, między innymi o dwie rzeczy. Pierwsze to pomalować takie urządzenia do zabawy dla dzieci na różne kolory, a po drugie pojechać z dziećmi na przejażdżkę rowerową. Jechaliśmy tandemami, każdy z nas prowadził, z tyłu siedziało dziecko, które było niewidome. I te dwa wydarzenia dla mnie z pozoru na początku kompletnie niezrozumiałe. Po pierwsze, po co kolory dzieciom, które nie widzą? Po drugie, po co przejażdżka rowerowa, nawet powiedziałbym bardzo niebezpieczna dla tych, którzy nie widzą? To są takie pytania bardzo proste i banalne, ale obydwie te sytuacje uświadomiły mi, jak bardzo ważny jest inny wymiar spojrzenia wtedy, kiedy dotyka nas cierpienie. Taki poza naszą rzeczywistością, poza tym, co dotykalne, sprawdzalne. Te kolory były z szacunku wobec tych dzieci. Te kolory były na życzenie i pragnienie sióstr opiekujących się w tych laskach tymi dziećmi, bo one wiedziały, że te dzieci są takimi prostymi dziećmi, które potrzebują zaopiekowania się nimi w całości. Nie wybiórczo ze względu tylko na to, w jakim obszarze cierpią, ale spojrzenia na nie w całości.
Ta przejażdżka rowerowa, pamiętam to doświadczenie, ona polegała na tym, że jechaliśmy coraz to szybciej, bo dzieci z tyłu, te, które nie widziały, mówiły do nas szybciej, szybciej. One były pełne pragnienia doświadczenia wiatru, doświadczenia słońca, doświadczenia zapachów. Bardzo zdumiewające doświadczenie. Mówię to o tym dlatego, że dzisiaj jesteśmy w sytuacji, kiedy cierpienie nas zamyka, cierpienie nas otacza destrukcją, cierpienie nas spłaszcza, cierpienie sprawia, że jesteśmy zamknięci w takim punkcie bez wyjścia. Chciałbym teraz, żebyśmy, patrząc na to własne cierpienie, usłyszeli słowa Wiktora Frankla, który odwołuje się do Hioba. Zacytuję. Zacytuję książkę Homo Patiens, to jest jedno z wielkich dzieł tego terapeuty. W obliczu trudności w zrozumieniu każdej teodycei, czyli pytania o to, skąd zło, jedyną stosowną dla człowieka postawą jest ta, jaką przyjął Hiob, który najpierw spierał się z Bogiem, potem stawiał mu wiele pytań, aby wreszcie dłoń położyć na swe usta i milczeć, świadomy tego, co potem wyraził Sokrates, że wie, iż nic nie wie. To jest droga naszego cierpienia. Stawiać pytania, kłócić się, ale też z pokorą zrozumieć, że u kresu cierpienia nie ma odpowiedzi, że tam zmienia się pewien bieg. O co chodzi? Frankl mówi, że cierpienie w milczeniu Hioba ma dwa wymiary. Hiob milczy z żalu i Hiob milczy z nadziei. My być może jesteśmy jeszcze w momencie, kiedy bardziej milczymy z żalu, bo nam czegoś brakuje, bo ktoś bliski z nas, z naszych bliskich zachorował, bo być może ktoś umarł. Cierpimy z żalu, jesteśmy otoczeni utratą, nie znajdujemy odpowiedzi na nasze pytania. Ale Frankl mówi o tym, że to cierpienie z żalu przechodzi do cierpienia nadziei wtedy, kiedy zdajemy sobie sprawę, że szukać sensu cierpienia to znaczy zakwestionować sens bardzo taki szczegółowy, ograniczający nas, a spytać o sens całkowity, o sens absolutny. Nasz umysł bardzo tak jak namacalnie chce doświadczyć rzeczywistości, szuka sensu w takich rzeczach bardzo skończonych, pojedynczych, wybiórczych. Kiedy je tracimy, wpadamy w panikę. Być może to jest czas po to, żeby tracąc te wybiórcze rzeczy elementarne, spytać o to, jaki jest sens absolutny mojego życia. W jaki sposób moje życie, tak jak w nim żyję, jakie przeżywam, nadaje sens temu, co robię. To jest to pytanie. Jeśli nawet nie znajduję sensu w życiu, to spytajmy się, jeśli jakoś żyję i moja egzystencja jakoś odbywa się, to istnienie się dokonuje, to jakie ono rzuca światło na sens mojego życia? W naszej wolności możemy szukać rozpaczliwie zaspokojenia swoich potrzeb wszystkim tym, co skończone i karmić się, i karmić się, i karmić, i kupować papier toaletowy i inne rzeczy. Ale i tak stajemy u kresu pytania, co jest kresem naszej wolności? Czy nie jest kresem absolutny Bóg, ten, który jest bez kresu?
To przejście od milczenia rozpaczy do milczenia nadziei poprzez milczenie transcendencji, czyli przekroczenia naszego ludzkiego wymiaru, dla nas chrześcijan jest niezwykle istotne. Przechodzimy od poznawania Boga, którego dopiero w jakiś sposób rozpoznajemy, tak jak Hiob powiedział na końcu swojej księgi, do Boga, którego spostrzegam już widocznym moim spojrzeniem. Nie tylko znam Go ze słyszenia, ale znam Go z widzenia.